Dzień dobry. Dzisiaj przygotujemy wielowarstwową, kolorową sałatkę śledziową. Już jedną mam umieszczoną, ale tutaj jest jeszcze więcej kolorów i to jest druga wersja. Zaczniemy od krojenia wymoczonych wcześniej przez kilka godzin śledzi à la Matias na mniejsze kawałki, na przykład na takie paski.
Czyli zaczynamy święta, no. Tak?
Tak jest.
No, to jest typowo świąteczna sałatka, ja mówię.
Niekoniecznie, ale może być wskazana na Wigilię, na stół wigilijny.
No. Wigilijna, tradycyjnie trzeba pościć w ten dzień, zawsze jemy, to nie jemy mięsa i wędlin, chociaż można. Troszeczkę dla zdrowia, dla zdrowotności, ryb, czego innego, jak to się mówi.
Tak jest. Omega 3.
Omega, kwasy i inne rzeczy, jak za dawnych czasów, nie jadło się i to było zdrowe.
Tak.
I tak podtrzymujemy. Trzymamy się. Aha, ty kroisz.
Pokrojone śledzie na spód salatery takiej dajemy. Śledzie jest 6-7 płatów. Kroimy dalej.
Wyglądają jak chrabąszczki.
Płatów dałam 5 jednak. Trzeba popieprzyć je i z wierzchu wysmarować musztardą. Tak troszeczkę.
To będą wigilijna sałatka w tym dzisiejszym dniu. We Wrocławiu.
Pierwsza Wigilia. Nie, już ten mieliśmy raz Wigilię. Drobniutko kroimy jedną dużą cebulę w kosteczkę, siekamy, jeżeli ktoś woli.
Strzela na całą klatkę, czy kamienicę, jak to się nazywa? Kamienica to dawniej, a teraz klatka.
Klatka schodowa,
Klatka chyba dla... Kur, co to tak lata?
bo ma takie nóżki. Cebulę wysypujemy po wierzchu, śledzi.
To wszystkie te warzywa mają iść?
Oczywiście, to będzie piękna, kolorowa sałatka.
Mamma mia.
I teraz utrę dwa średniej wielkości na grubych oczkach, dwa średniej wielkości buraki. Ugotowane oczywiście wcześniej i obrane.
No wszystko wcześniej gotowane.
Wszystko jest ugotowane i obrane.
No, oprócz pora.
Na cebulę wykładamy utarte buraki.
A na buraki?
Idzie ogórki kiszone. Ogórki kiszone kroimy w kostkę. Kilka ogórków kiszonych. Ja tu mam takie niewielkie te ogórki. O, takie małe. To chyba 5 pokroję.
Ziup. 5.
Na buraki wykładamy ogórki kiszone. Mogą być one posiekane, pokrojone drobno. I na to posmarujemy wszystko majonezem.
Dużo majonezu. A?
Jedna łyżka, druga łyżka. Na razie 3 łyżki, zobaczę.
Starczy, starczy, bo to tego. Później jeszcze dojdzie majonez i co będzie.
I czwarta łyżka.
Nie wytrzymała. Niestety.
Na majonez idą 3 duże ziemniaki pokrojone w kostkę. Ja tutaj tą kratkę swoją użyję.
No, albo pokrojone. To.
Tak jest.
Albo co zrobione.
W dwóch częściach to zrobię.
Albo starte.
Też można zetrzeć na tarce o grubych oczkach.
Najważniejszy jest smak. Ja nie wiem, tyle tych rzeczy, jak to będzie smakowało?
No, dobrze myślę. Na wierzch majonezu wysypujemy ziemniaki, rozdrobnione ziemniaki.
Buraki, majonez, ziemniaki.
Na to idzie majonez. Już może mniej trochę tego majonezu dam.
No właśnie, mówiłem ci od razu, żeby mniej go dawać, tak?
To ma... Tak, rozsmarujemy.
Kiedyś majonez się robiło.
A tam było dużo warstw bez majonezu, dlatego dałam więcej tego majonezu.
Pamiętam. Pamiętasz?
Pamiętam, oczywiście nie było w sklepach majonezu, się robiło.
Coś niesamowitego, żeby majonezu nie było. Co nie?
To taki mały majonez pójdzie.
I co na to teraz?
Na to marchewkę zetrę na tarce o grubych oczkach.
To dobrze.
O, warstwę jeszcze trochę posolę, bo tam są ziemniaki.
Nie widać, co ty majtasz.
Trzeba było same ziemniaki. I trochę popieprzyć.
Że majtasz tą ręką.
I teraz marchewkę będę ucierała.
Na grubych oczkach.
3 duże marchewki.
Szuruburu.
Ja już mam. Na to wysypujemy marchewkę startą na tarce i smarujemy. Jeszcze posolimy troszkę, popieprzymy, ale niewiele.
I smarujemy solą.
Posolę, popieprzę i majonezem smarujemy.
Już następny słoik musiałem.
Ale tam nie był cały słoik. Tam już był zaczęty.
No ale tu jest.
3 takie małe łyżeczki.
Tam trzy, tu trzy. I majonez wychodzi. Widzę, że jeszcze dowalisz jedną. Czy już nie? Nie.
Może trochę,
Nie, haha.
ale już nie pełną łyżkę.
A na to jajko.
Albo i nie dam już majonezu.
Nie.
Nie, na to będzie por, posiekany por z jabłkiem.
Cie. Jabłko widzę. I por też.
Por wzdłuż w poprzek przekroiłam, wcześniej oczywiście był wymyty, tylko biała część pora. Nawet jeszcze na wzdłuż przekroję. I drobniutko, cieniutko staram się, jak najcieniej kroimy. Por jeszcze troszkę posiekam takim półokrągłym nożem, fajnie idzie. A po porze będę kroiła też drobno jabłko. Duże jabłko.
Kroiła czy zetrzesz?
Będę kroiła albo ścierała. Zastanowię się. <laughs> Mam chwilę zastanowienia.
No to może już wysypiesz.
Tak. Nie, tutaj na razie wsypię. Pomieszam to z jabłkiem. Po chwili zastanowienia stwierdziłam, że sobie posiekam jabłuszko, pokroję drobno, a nie utrę na tarce.
Co to znaczy posieka?
Nie, drobniutko pokroję w kosteczki.
Aha.
I teraz posypujemy posiekanym porem, jabłkami i smarujemy majonezem.
Czy tam idą jeszcze jajka?
Tak jest. I na to majonez.
Szybko to idzie. 10. Ile tych warstw? Ja nawet już nie wiem.
No, z boku będzie można policzyć.
Zgubiłem się.
3 jajka na twardo. Rozdrabniamy drobno.
Raz, dwa i tam leży trzecie.
Posypuję jajeczkiem.
Znowu majonez? Nie.
Posolimy troszeczkę, popieprzymy i majonez, tak.
Taka cienka warstwa i majonez.
No tak.
Tamta była majonez.
No to nie dajemy tak bardzo dużo tego majonezu.
No ja widziałem, jak na początku dawałaś.
Po wierzchu jajka smarujemy też majonezem.
Już tak mało.
To może wcześniej jeszcze troszkę posolimy, niedużo.
Nie widzę tej twojej solniczki.
Nie widać soli. I popieprzymy leciutko.
Muszę pokazywać. I damy majonezu.
Tak, i po wierzchu posypię szczypiorkiem.
A, tutaj jest.
Bądź natką pietruszki można też.
Coś zielonego, tak?
Tak.
Już starczy tego majonezu.
Starczy tego majonezu.
No dobrze. Posypiemy, posypiemy i ja pokażę z boku. Tak? O, ładnie to wygląda. Kiedyś szczypiorek w zimie to ho, ho.
Tak.
Ho, ho.
Chyba że z własnej hodowli.
Subcio. Dobra, pokażę z boku. Będziemy tego. Uwaga. A czy to będzie widać?
W ogóle? Nie, tak za bardzo to nie widać.
Nie widać tych warstw.
Co nie? Kręcę, kręcę i w te ręce. Nic tak za bardzo nie widać. W każdym bądź razie smacznego.
Smacznego.
Zdrowych, wesołych świąt, jak będziecie robili to na Wigilię. Państwo.
Pragnę jeszcze powiedzieć, że sałatkę trzeba od spodu nabierać, żeby wszystkie warstwy łącznie ze śledzikiem szły na talerzyk. Smacznego jeszcze raz.